Rozdział dziewiąty. Ten mężczyzna. Kiedy Polyanna znów spotkała tego mężczyznę, padał deszcz. Mimo to pozdrowiła go z pogodnym uśmiechem. Brzydko dziś, prawda? Zawołała wesoło. Cieszę się jednak, że nie pada stale. Mężczyzna tym razem ani nie mruknął, ani nawet głowy nie odwrócił. Polyanna pomyślała, że pewnie nie usłyszał. Następnym razem więc, a było to nazajutrz, odezwała się głośniej. Uznała to za niezbędne, gdyż ten mężczyzna kroczył z rękami założonymi w tył i z opuszczonym wzrokiem, co wydawało jej się niedorzeczne przy tak słonecznym dniu i w porannym powietrzu świeżym i czystym po deszczu. Polyanna tylko wyjątkowo wyszła dziś rano powłóczyć się. Dzień dobry panu, zaszczebiotała. Tak się cieszę, że dziś to nie wczoraj. Nie uważa pan? Nieznajomy zatrzymał się raptownie. Jego twarz wykrzywiła się w gniewnym grymasie. Posłuchaj, dziecko, musimy natychmiast i to raz na zawsze ustalić, zaczął z rozdrażnieniem. Mam inne troski niż to, jaka dziś pogoda. Nie wiem nawet, czy słońce świeci, czy nie. Polyanna rozpromieniła się z radości. Właśnie, proszę pana, z pewnością nie wie pan i dlatego to panu powiedziałam. Co? E, jak? Urwał raptownie nieznajomy, nie mogąc zrozumieć, o czym Polyanna mówi. No właśnie, dlatego panu powiedziałam, żeby pan zauważył, że słońce świeci, no i to wszystko. Wiedziałam, że się pan z tego ucieszy, jeśli pan tylko o tym pomyśli, bo pan tak wyglądał, jakby wcale nie zdawał sobie z tego sprawy. Doprawdy ze wszystkich dzieci, wykrzyknął nieznajomy, bezradnie machnąwszy ręką i znów ruszył naprzód. Ale już po drugim kroku odwrócił się, wciąż zachmurzony. Słuchaj, czy nie znalazłabyś sobie do rozmowy kogoś w swoim wieku? Chciałabym, proszę pana, lecz Nancy mówi, że tu w pobliżu nie ma dzieci, ale ja tego nie żałuję. Równie lubię starszych, a czasem może nawet bardziej. Przyzwyczaiłam się do pani z koła opieki. Hm, panie z koła opieki, rzeczywiście. I za jedno z nich bierzesz mnie, co? Wargi nieznajomego już, już miały się rozchylić do uśmiechu, ale gniewny skurcz mocno trzymał je na uwięzi. Polyanna roześmiała się pogodnie. Ach nie, proszę pana, pan ani odrobinę nie wygląda na jakąś panią z opieki. Nie dlatego, żeby nie był pan równie dobry, może nawet jest pan lepszy, co prędzej dodała uprzejmie. Wie pan, wydaje mi się, że pan jest dużo milszy niż pan wygląda. Nieznajomy wydał jakiś dziwny dźwięk z głębi krtani. Doprawdy ze wszystkich, znów wykrzyknął, odwracając się i odchodząc. Przy następnym spotkaniu spojrzał prosto w oczy Polyannie z taką żartobliwą bezpośredniością, że to, jak pomyślała, nadało jego twarzy prawdziwie miły wyraz. Dzień dobry, powitał ją nieco sztywno. Może będzie lepiej, jeśli od razu powiem, że wiem, iż dziś słońce świeci. Ależ nie potrzebuje mi pan tego mówić. Polyanna skinęła głową potakująco. Zaraz jak pana zobaczyłam, poznałam, że pan to wie. Naprawdę? No tak, proszę pana. Powiedziały mi to pańskie oczy i uśmiech.
Hm, mruknął nieznajomy, mijając Polyannę. Potem zawsze już wymieniał z nią parę słów i często nawet zaczynał pierwszy, choć zwykle ograniczał się tylko do powiedzenia dzień dobry. Ale nawet i to sprawiło wielką niespodziankę Nancy, gdy pewnego dnia wyszła z Polyanną. O rany! Jęknęła. Polyanno, czy on odezwał się do ciebie? A czemu nie? Tak, do mnie. Zawsze to robi. Teraz? Uśmiechnęła się Polyanna. Zawsze to robi. O Jezu! Wiesz, kto to jest? Pytała Nancy. Polyanna zmarszczyła brwi i zaprzeczyła ruchem głowy. Chyba zapomniał mi powiedzieć. Wiesz, ja mu się przedstawiłam, ale on nie. Nancy szeroko otworzyła oczy. Ależ on nigdy z nikim nie rozmawia od lat. Kochanie, chyba tylko gdy musi w jakimś interesie czy czymś podobnym. To John Pendleton. Mieszka sam jak palec w obszernym domu w Pendleton Hill. Nie ma nawet kucharki. Trzy razy dziennie schodzi i jada w hotelu. Znam Sally Miner, kelnerkę, która mu podaje. Mówi, że ledwie usta otworzy, żeby powiedzieć, na co ma ochotę. Przeważnie sama musi decydować, byleby tylko było tanie. Nie potrzebuje jej tego mówić, ona już sama wie. Polyanna z uznaniem skinęła głową. Znam to. Kiedy się jest ubogim, trzeba poprzestawać na tanich rzeczach. Tatuś i ja często jadaliśmy poza domem. Przeważnie braliśmy krokiety z ryby i fasole. Mówiliśmy, że bardzo się cieszymy, bo lubimy fasole. To znaczy, mówiliśmy tak zwłaszcza wtedy, kiedy patrzyliśmy na porcję pieczonego indyka, która kosztowała tam sześćdziesiąt centów. Czy pan Pendleton lubi fasole? Czy lubi? Co to ma do rzeczy, czy lubi, czy nie? Wcale nie jest biedny. Dostał kupę pieniędzy po ojcu. W całym mieście nie ma takiego bogacza. Mógłby się żywić dolarowymi banknotami, gdyby chciał i nawet by tego nie poczuł. Polyanna zachichotała. Tak jakby ktoś mógł jeść papierowe dolary i nawet tego nie poczuć. Wystarczy, żeby spróbował je przerzuć. No ja mówiłam tylko, że ma ich tak wiele. Nancy wzruszyła ramionami. Po prostu jest skąpy, oszczędza. Na pewno na rzecz pogan. <laughs> Domyśliła się Polyanna. Jak to pięknie. To znaczy, że zapomina o sobie dla innych. Wiem, tatuś o tym mówił. Usta Nancy rozchyliły się nagle, jakby miały już z nich wyjść gniewne słowa, ale opanowała się, gdy spojrzała na rozradowaną, prawdomówną twarzyczkę Polyanny. Hmm, mruknęła łaskawie, a potem zdradzając nowe poprzednie zaciekawienie, mówiła dalej. To dziwne, że z tobą rozmawia. Doprawdy, bo on do nikogo się nie odzywa. Mieszka sam jak palec w wielkim, ładnym domu pełnym wspaniałych rzeczy. Jedni mówią, że jest pomylony, drudzy, że po prostu złośnik, a niektórzy twierdzą, że go w tym domu gryzie jakiś straszny robak. Och, Nancy, wzdrygnęła się Polyanna. Czy to możliwe? Przecież by go wyrzucił. Nancy zachichotała.
Dobrze pojęła, że Polyanna dosłownie zrozumiała tę przenośnię, ale z całym rozmysłem powstrzymała się od wyjaśnienia pomyłki. I wszyscy mówią, że jest tajemniczy, ciągnęła. Dużo podróżuje, całymi tygodniami go nie ma i zawsze po różnych pogańskich krajach, po Egipcie, Azji i po jakiejś pustyni, wiesz, o czym mówię. Aha, misjonarz, kiwnęła głową Polyanna. Nancy roześmiała się dziwnie. Tego nie mówiłam przecież. Po powrocie pisze książki, ale jakieś inne, cudaczne, podobno o tych rupieciach, które znajduje w tamtych pogańskich krajach. Tu jednak grosza nie wyda, przynajmniej na życie. No pewnie, jeżeli je zbiera na pogan, oświadczyła Polyanna. Ale to zabawny człowiek, inny, tak jak pani Snow, tylko że inaczej inny. <laughs> Myślę, że tak, chyba, zachichotała Nancy. Teraz jeszcze bardziej się cieszę, że rozmawia ze mną. Z zadowoleniem westchnęła Polyanna.